O Boże. Nie wiem, czy lepiej udawać, że to jest pierwszy filmik, który kręcę, czy po prostu wprost wam powiedzieć, że to jest jeden z ostatnich, ale będzie dodany jako pierwszy. Czy wszystko dobrze widać w kadrze? Ach, tęskniłem za tym. Hej wszystkim, z tej strony Wojtek i um, witam. Nie chciałem wracać tak bez przywitania się. Planowałem dodać od jutra filmiki pierwsze, ale uznałem, że dodam najpierw ten, żeby po prostu się przywitać. A nie wiem, jak wyglądam, pewnie okropnie. Jakby Halloween już było, ale jakby ktoś pytał, to przebrałem się za Łukasza Szumowskiego, szczególnie pod oczami. Także nie wiem nawet, o czym mam mówić. Napisałem sobie dosłownie parę notatek na telefonie, żeby wiedzieć jakby co powiedzieć i um, mam nadzieję, że ten filmik nie będzie trwał długo, ale to zdanie usłyszycie jakieś dziesięć razy w tym miesiącu i zawsze będzie <laughs> to oznaczało, że filmik trwa długo, ale ten naprawdę chcę, żeby trwał dziesięć minut, bo nawet nie chcę go montować za bardzo, bo nie mam na to czasu. Czy wszystko dobrze widać? Chyba tak. Um, co tam u was? Jakby żyjemy... <laughs> Patrzę na moje punkty, żeby wiedzieć, o czym mam mówić. Um, czy wszyscy jakby żyje... Czy ktoś tu jeszcze w ogóle zagląda? Bo jakby ostatni raz jak tu... W ogóle ostatnio do mnie dotarło, że ostatni raz jak byłem na tym kanale i dodawałem filmiki, do was rozmawiałem, to nie było jeszcze chyba żadnego przypadku. Um, sami wiecie czego w Polsce? <laughs> Jakby w momencie jak to nagrywam, dochodzimy do granicy pół miliona i końca nie widać, co jest przerażające. Um, no wiele się zmieniło. I ten rok to był rok, to jest rok, to będzie zawsze zapamiętany jako rok, który dla nas wszystkich pewnie był koszmarem. Nawet dla mnie, osoby, która lubi siedzieć w domu i jakby, wiecie, na początku sobie żartowała, o mój Boże, lockdown, nie muszę wychodzić z domu, ale fajnie. Jakby po tym, jak ostatni raz widziałem kogokolwiek poza ludźmi w sklepie, w sensie ekspedientkami w sklepie, mija pół roku i to jest przerażające, w sensie... Ech, nawet ja mogę mieć dość, a to oznacza, że naprawdę jest źle. Nie wiem w ogóle, czy to dobry moment, czy był to dobry moment, żeby wracać, ale jakby już za późno, w sensie nie dość, że wirus, to jeszcze jak nie ataki na L G B T, to ataki na kobiety. Jakby gdzie się obrócić, to się kurwa pali. I nie <laughs> wiedziałem, czy to jest dobry moment, żeby wracać i udawać, że wszystko jest okej, bo nie jest. A też nie chciałem dodawać filmików, w którym będę płakał, jak bardzo jest źle, chociaż jest. No ale uznałem, że jakby ja wiem, że przez ostatnie pół roku mam swoich tam youtuberów ulubionych, których oglądam regularnie i którzy pomagają mi przetrwać. Więc uznałem, że może ktoś tu jest, dla kogo ja mogę być taką osobą. Um, wiem, że są tu osoby, które lubią oglądać czterdziestominutowe filmiki, gdzie ja płaczę nad tym, że ktoś wygrał Grammy, a ktoś nie wygrał. Więc jeżeli ja jestem taką osobą dla kogoś i komuś pomogę przetrwać te najbliższe tygodnie, to może warto. A poza tym, poza wszystkim, mnie to bardzo odciąga od myślenia o rzeczywistości, która mnie przeraża i przytłacza, i ilość ataków paniki, jakie miałem, zanim wziąłem się za robienie filmików od nowa, była przerażająca, więc Um, to też jest terapia, terapia dla mnie, a może będzie też i dla was, nie wiem. Od razu mówię, że ten filmik, który nagrywam teraz, to jest filmik, który nagrywam dosłownie, który dzisiaj jest szóstego listopada, piątek. Um, ale filmiki, które będziecie widzieć, to są filmiki, które były nagrywane od początku września do, do teraz, bo tak naprawdę ostatnie filmiki muszę jeszcze nagrać, więc to będzie ogromny rozstrzał, będę w różnych miejscach, będzie, będą różne rzeczy się działy za mną, będę miał różne fryzury, <laughs> bo nie chodziłem do fryzjera, a potem chodziłem, a potem znowu przestałem. Um, także spodziewajcie się wielu zmian, um, wielu outfitów, wielu um, jakby wory pod oczami są mniejsze albo większe w każdym filmiku, więc spodziewajcie się takich podróży w czasie. Tak naprawdę właśnie fakt, że ja w ogóle nad tymi filmikami zacząłem pracować już od lipca, w sensie wiedziałem, że chcę wrócić, ale uznałem, że zamiast narzucać sobie jakieś mordercze tempo, to po prostu zrobię to po swojemu, zrobię to powoli i jak będę gotowy, to po prostu to nagram, zmontuję i dodam. I wyszło mi to naprawdę fajnie, w sensie filmiki są zmontowane, prawie wszystkie, prawie wszystkie są nagrane i gotowe. Wyglądają trochę inaczej, bo są trochę bardziej takie multimedialne, nie tylko ja rozmawiam, ale są też przerywniki do występów czy do piosenek, które omawiam, więc to może być trochę ciekawsze dla was. A mam nadzieję, że wam się to spodoba i że będziecie zadowoleni. Jeżeli nie, to jakby za późno, bo już to jest wszystko dodane i muszę to dodać, bo, bo jakby nie może się to kisić jakby w jakimś czyśćcu. Także <clears throat> nie wiem co jeszcze. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi, że wszyscy wokół was są zdrowi. U mnie na szczęście tak, ale jakby chyba już w tym momencie wszyscy mamy znajomych, znajomych czy jakichś tam dalszych członków rodziny, których dotyka ta sytuacja. Um, więc no tak jak mówię, ja jestem osobą, która jest jednym wielkim kłębkiem nerwów tak w ogóle, a w ostatnich tygodniach czy miesiącach to już tak totalnie. Um, więc naprawdę siedzenie i montowanie filmików, czy nie wiem, narzekanie na rozdanie nagród Grammy, czy na um, Eurowizję, która się nie odbyła, to naprawdę wbrew pozorom mega pomaga mi zapomnieć o tym, jak chujowe jest wszystko dookoła i ile jeszcze naprawdę nas nerwów to wszystko czeka. Także mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Przed wami jest um, na pewno recenzja albumu Ariany Positions. To jest najnowszy filmik, który nagrywałem ostatnio. Mam nadzieję, że wam się... Znaczy nie wiem, czy wam się spodoba. Ten filmik jest kontrowersyjny, bo ja mam tyle opinii na temat tej płyty, że jakby szkoda gadać. A potem dowiecie się, jakich albumów słuchałem w zeszłym roku najczęściej, potem dowiecie się, co sądzę o rozdaniu nagród Grammy, a na końcu dowiecie się, co sądzę o Eurowizji, która się nie odbyła. Także um, no czeka, to w sumie jest chyba jedenaście filmików i każdy trwa dobrze ponad trzydzieści minut, niektóre nawet więcej. Więc nie wiem, czy dacie radę to wszystko obejrzeć. Jeżeli ktoś da radę obejrzeć wszystkie te jedenaście filmików, co daje, nie wiem, sześć godzin oglądania, um, to będę w ogromnym szoku i będę na pewno zadowolony, bo tak jak mówię, jeżeli komuś to pomoże się rozluźnić i oderwać od tej smutnej rzeczywistości, to to, to jest najlepsza nagroda. I um, no, mi to pomogło i dla mnie um, ostatnie dwa miesiące to był naprawdę Mega fajny okres, bo mogłem sobie wrócić do tego, co lubię robić, bo lubię robić filmiki i lubię montować filmiki, i lubię wymyślać filmiki, i lubię narzekać w tych filmikach, i lubię potem montować i narzekać na to, że mówię za dużo am, co wy też wyłapujecie i mnie to zawsze denerwuje, ale oduczyłem się pilnowania, żeby tak nie robić i na niektórych filmikach, na pewno na filmiku z Positions to wychodzi, bo on był nagrywany po dość długiej przerwie. Um, nawet teraz. Mm. Także no, tęskniłem za tym i um, za wygłupianiem się do kamery jakby, więc mam nadzieję, że ktoś tu za mną też tęsknił i że będziemy razem sobie narzekać na to wszystko i ten listopad jakoś przeżyjemy wspólnie, a potem grudzień i kolejne tygodnie i miesiące. Nie wiem, czy coś jeszcze, czy ja coś jeszcze mam tu w notatkach. Um, no to sobie napisałem, trzymajmy się wszyscy zdrowo. Ach, tak bardzo, tak bardzo ja, tak bardzo... Chyba wszystko, nie wiem. Ten filmik już trwa osiem minut, miał trwać trzy. Um, to jest jakby wstęp. To jest taki krótki wstęp a, i to jest okazja do tego, żeby się dosłownie przywitać, bo następne filmiki będą po prostu jakby leciały już od początku e, i tak jak mówię, one są wszystkie nagrywane w różnym czasie, w różnych miejscach, um, z różnymi jakby wyglądam różnie, więc ostrzegam, że <laughs> czasami będzie to wyglądało śmiesznie, jak na jednym filmiku wyglądam tak i siedzę gdzie indziej, a na drugim filmiku siedzę gdzie indziej i wyglądam jeszcze inaczej, a potem wracam do starego wyglądu, jakby wiecie, o co chodzi. Um, mnie się ten sposób nagrywania bardzo podobał i mam nadzieję, że wam też się to spodoba. Już nie przedłużam, bo naprawdę nie mam czasu na... Jakby nikt z nas nie ma czasu na kolejny trzydziestominutowy filmik. Cieszę się, że wróciłem. Liczę na to, że, że wy też się cieszycie. Nie wiem. Nie wiem cokolwiek. Oglądajcie te filmiki. Narka. Dziękuję za uwagę, ale idziemy stąd. Widzimy się jutro. I pojutrze, i po pojutrze. Subskrybujcie ten kanał, dzwoneczkujcie, o, łapkujcie w górę, bo mój kanał pewnie umarł gdzieś w czeluściach algorytmu YouTube'a, także trzeba go ozdrowić i ożywić, a tylko się go ożywi w ten sposób, żeby jakby... <sighs> Tracę logiczne zdanie, nie wiem. Ratunku. Przynajmniej Adele się dobrze bawi. Coś jeszcze? Nie, moi sąsiedzi. Skaczą. Idę stąd. Narka, pa! Pa, pa. <laughs>